Wyobraź sobie, Ania, 32 lata, marzy o własnym mieszkaniu, ale ma w BIK stare opóźnienia w spłacie pożyczki gotówkowej. Więc myśli, żaden bank nie da mi kredytu hipotecznego. Brzmi znajomo? Zły BIK to nie wyrok. Jeśli masz kredyt ze złą historią, ale już spłacony, to zadziałaj w ten sposób. Idź do swojego banku, złóż wniosek o wycofanie przetwarzania danych w Biurze Informacji Kredytowej, odczekaj do 30 dni na informację zwrotną i śmiało możesz brać kredyt hipoteczny. Jeśli natomiast masz złą historię w BIK, a ten kredyt jest jeszcze w trakcie spłaty, to spłać go, zamknij i wtedy idź do banku, żeby wycofać zgodę na przetwarzanie danych w BIK. Kroki dla Ciebie: spłać kredyt, idź do banku, poczekaj na odpowiedź i gotowe. Ale uwaga, jeśli masz przeterminowania powyżej 60 dni, możesz uzyskać odmowę z banku na wycofanie zgody na przetwarzanie danych. Ania skorzystała z moich wskazówek i otrzymała decyzję pozytywną. Ty też możesz. Zaobserwuj mój profil.